Cześć, tu MatBabeczka. Robię dla Ciebie zadania z matmy. Jeśli pomagają Ci one w nauce i chcesz ich więcej, polub filmy, skomentuj je i subskrybuj mój kanał. Cześć, wiemy tutaj, że liczba permutacji zbioru n plus jeden elementowego jest o sześćset większa od liczby permutacji zbioru n elementowego i mamy obliczyć n. Czyli musimy zapisać sobie równanie. Wiemy, że n plus jeden silnia to są permutacje tego zbioru, który ma n plus jeden elementów. I teraz to jest większe o sześćset od permutacji zbioru n-elementowego, czyli to jest n-elementowy zbiór, to ma n silnia i dodać sześćset. No i teraz musimy rozwiązać to równanie, czyli zróbmy tak. Odejmiemy sobie n silnia obustronnie i będzie n plus jeden silnia odjąć n silnia równa się sześćset. No i teraz wyciągnę, wyciągnęlibyśmy sobie n silnia przed nawias i będzie tak. N silnia, może to rozłożę najpierw, że to jest n plus jeden razy n silnia i odjąć n silnia równa się sześćset. Teraz n silnia wyciągam przed nawias i w nawiasie mam n plus jeden i teraz z tego pierwszego elementu i odjąć jeden, czyli tu będzie tak i wiemy już, że n razy n silnia równa się sześćset. I teraz ja no, pomyślałam sobie, jak to zrobić teraz, jak to policzyć. N razy n silnia równa się sześćset. Znamy, znamy tak naprawdę, możemy sobie policzyć kolejne silnie. sześćset to nie jest za dużo. I teraz ja sobie pomyślałam tak, polecę sobie od małych i podstawiłam pod n piątkę, czyli pięć silnia, wiem, że to będzie, tutaj może zapiszę, pięć silnia to jest sto dwadzieścia. I jak zrobię sobie to działanie, te, które mam tam, pięć razy sto dwadzieścia, wyjdzie sześćset. Czyli to znaczy, że wychodzi nam tutaj n równe pięć. A teraz mamy drugi podpunkt, liczba permutacji zbioru n, zbioru n plus trzy elementowego, czyli mamy n plus trzy silnia, jest sto dwadzieścia razy większa od liczby permutacji zbioru elemento-, n elementowego, czyli sto dwadzieścia razy n silnia. No i teraz, no to będzie pewnie troszkę prostsze zadanie, bo tu mamy dzielenie, czyli możemy sobie podzielić obustronnie n przez n silnie. I teraz n plus trzy, tutaj rozłożymy, n plus dwa, n plus jeden będzie podzielone przez, tu jeszcze zapiszmy to n silnia, żeby nie było, że nam zginęło, przez n silnia. I teraz n silnia nam się skraca i tu mamy sto dwadzieścia. I teraz ja myślę sobie tak, można oczywiście to rozłożyć na wielomiany, na wielomian trzeciego stopnia odjąć sto dwadzieścia i liczyć pierwiastki, ale możemy się też zastanowić, jakie trzy kolejne liczby przez siebie wymnożone dadzą nam sto dwadzieścia.
No i teraz ja sobie pomyślałam, że to może być cztery razy pięć razy sześć. No i akurat wyszło mi super, bo to jest sto dwadzieścia, prawda? Bo cztery razy pięć mamy dwadzieścia, razy sześć to jest sto dwadzieścia, czyli to znaczy, że w tych nawiasach u nas to będzie tak, w tym n plus trzy to będzie szóstka, tu będzie piątka, a tu będzie czwórka. Czyli możemy sobie z tego wywnioskować, że no, na przykład n plus jeden równa się cztery, czyli to znaczy, że n równa się trzy. Podobało Ci się? Jeśli Ci pomogłam i chcesz, bym dalej to robiła, polub filmy, skomentuj je i subskrybuj mój kanał. Jeśli coś Ci sprawia trudność, napisz w komentarzu. Staram się odpowiedzieć na każde pytanie i wyjaśnić każdą wątpliwość.